Łapię stopa na tak zwanego kalekę. Czy tak jest łatwiej niż osobie chodzącej? Sprawdźmy.
Biedny kaleka potrzebuje pomocy. Taką taktykę robimy, bo jesteśmy tu od godziny i nic się nie udaje łapać.
A chcemy przejechać autostopem przez całą Mołdawię. Aktualnie jesteśmy w Kiszyniowie, a to drugi dzień naszej podróży.
Tak wygląda nasza miejscówa, tu mamy główną drogę, tu jest sporo miejsca, żeby się zatrzymać. Let's go!
Już po pięciu minutach metoda na kalekę zadziałała.
Udało się. Balti Directe. Spasiba. Powiedziała, że jedzie do miejscowości oddalonej pięć minut stąd. Próbujemy dalej na kalekę. To bez sensu, od trzech godzin tu jesteśmy. Musimy spróbować czegoś innego.
<laughs> Więc pytamy ludzi bezpośrednio, czy nas wezmą.
Ale niemiły dziad to był, ja pierd... Nie możemy skończyć w taki sposób, to będzie jakaś tragedia. Powiem wam, że jesteśmy zrezygnowani na maksa. Zmiana na kolejną miejscówkę. Tu mają ludzie czas, kurde, żeby się przyjrzeć, pomyśleć, zabrać. Prosiu, prosiu, prosiu. Narysowaliśmy ładniejsze litery. To taki zmęczony, ale dajemy radę.
Po prawie ośmiu godzinach udało się, złapaliśmy stopa!
Jedziemy, w końcu udało się.
Dojechaliśmy.
Od granicy północnej nas dzieli może ze sto, sto pięćdziesiąt kilometrów. Ja się tu wysikam i możemy łapać stopa.
Dosyć szybko złapaliśmy stopa do Balti, drugiej największej miejscowości w Mołdawii.
Nie pani mają. Warszawa. Miasto? Katowice. Kochani, po siedmiogodzinnej lipie dojechaliśmy do Balti. Naprawdę nie sądziliśmy, że nam się uda dzisiaj to zrobić, ale kurde, i tak jesteśmy na jakichś obrzeżach.
W tym momencie kierujemy się do hotelu, a jutro atakujemy ukraińską granicę. Obserwuj, żebyś wiedział, czy nam się uda.